Tomku, dziś zadebiutowałeś przed bielską publicznością. No niestety w meczu ze słabym wynikiem, ale to dzisiaj chyba nie było najważniejsze.
Czy zawsze boli porażka? No, wydaje mi się, że powinniśmy się nastawiać do tego, że każda porażka czegoś nas powinna nauczyć. No, dzisiaj przyjechał do nas zespół z ligi niżej, ale w wielu fragmentach pokazał, że fajnie gra w piłkę. No jak ocenić ten mecz? Szkoda kilku niewykorzystanych sytuacji, przede wszystkim mojego karnego, bo też nie ukrywam, że mam do siebie pretensje. Jakbym strzelił, może ten mecz potoczyłby się trochę inaczej. Myślę, że było parę fajnych fragmentów, parę fragmentów słabych, z których będziemy musieli wyciągnąć wnioski i się inaczej zachowywać, ale myślę, że to jest na tym etapie przygotowań, krystalizowania zespołu fajny materiał do analizy.
Co do jedenastki, dziś nie wpadło, ważne, żeby wpadało w lidze. Będziesz wyznaczonym zawodnikiem do rzutów karnych?
To znaczy nie wiem, kto będzie wyznaczony, bo tak naprawdę jeszcze w dużej mierze stałych fragmentów nie ćwiczyliśmy na treningach. Wiadomo, że okres przygotowawczy niedawno się rozpoczął, tak naprawdę ta kadra się krystalizuje. Jeszcze na pewno ktoś do nas dołączy. Myślę, że na te takie newralgiczne podziały, kto będzie odpowiadał za co, przyjdzie czas już im bliżej tych pierwszych meczy. No, <laughs> nie ukrywam, bo śmialiśmy się tutaj w szatni, że no ja już się wyleczyłem z egzekwowania jedenastek, ale myślę, że nie powiedziałem jeszcze ostatniego słowa. Zobaczymy, jak trener do tego podejdzie. Myślę, że w tych najbliższych kilku tygodniach będziemy na pewno koncentrować się również na stałych fragmentach gry, bo wiemy, że są one niezmiernie ważne.
Ty jako doświadczony zawodnik, jak ocenisz tą bielską młodzież? Jeden z młodzieżowców musi w pierwszej lidze występować w podstawowym składzie.
Znaczy ja nie jestem od oceniania. Ja mogę powiedzieć tylko tyle, że mają tutaj stworzone doskonałe warunki do pracy i rozwoju. Ja pamiętam siebie w ich wieku, wyglądało to trochę inaczej. No tutaj nie pozostaje im nic innego, jak tylko koncentrować się na tym, żeby się rozwijać, żeby chcieć grać w piłkę, bo naprawdę mają i trenerów, i tutaj bardziej doświadczonych zawodników, którzy naprawdę służą pomocą, jakąś podpowiedzią. Wiadomo, że młody zawodnik musi mieć okazję do grania, to jest jedna sprawa, ale przede wszystkim chcieć się rozwijać i jakby polepszać swoje możliwości i umiejętności w każdym aspekcie. No zobaczymy, kto będzie grał, jak to będzie wyglądać.
Ja jeszcze ten temat podrążę. W drugiej linii występuje w podstawowym składzie ostatnimi czasy Daniel Mikołajewski. Jak się tobie z nim współpracuje na boisku?
Czy myślę, że Na pewno te pierwsze mecze musi jakby zaliczyć do pozytywnych. No jest kilka aspektów, nad którymi musi pracować. On sobie z tego zdaje sprawę, bo też gdzieś tam z nim chwilę rozmawiałem. Trener też uczula go na niektóre aspekty. No, gra na bardzo odpowiedzialnej pozycji, bo jeżeli my chcemy grać w piłkę, rozgrywać od tyłu, no to jego pozycja tego defensywnego pomocnika jest bardzo ważna. Tam nie ma miejsca na drobny błąd, bo to się może naprawdę skończyć tragicznie dla całego zespołu, ale myślę, że zdają sobie z tego sprawę, słucha starszych zawodników, słucha trenerów. No i tak jak powiedziałem, tylko od niego i od tych wszystkich innych młodych zawodników zależy, czy zrobią krok do przodu.